Halo, halo, witam wszystkich bardzo gorąco w kolejnym odcinku w grze Astro Colony. Z tej strony G M cztery i zaczynamy. E, tutaj, jak widzicie, albo nie widzicie, poniosłem sobie tą górną platformę o dwa poziomy do góry, bo ponieważ tutaj było dość nisko i było to troszkę uciążliwe, ponieważ na przykład tu chciałem sobie wstawić jeszcze farmę, jakąś małą, no i byłoby na nią troszeczkę mało miejsca. Farma tutaj potrzebuje dość dużo miejsca, e, więc chcę sobie ten teren troszeczkę rozbudować. Być może nawet go sobie rozciągniemy tutaj na większą szerokość, jeszcze nie wiem na ile, ale sobie to może zróbmy od razu. W sumie tutaj te szyby, bo są na razie niepotrzebne. Chcę mieć farmę w tym miejscu, po prostu wszystkie u góry, no nie, żeby ich gdzieś tam na dole się nie... A nie, to już może zostać. Tylko to sobie usuniemy na razie. Bo będzie na razie dosyć, dosyć ciasno. Dobra, tyle sobie usuniemy. Teraz jaka to była podłoga? Jakieś szare coś. Paski. Czy taką podłogę gdzieś znajdziemy w ogóle? Podłoga jest C, zobaczmy sobie, czy to jest to. To jest chyba to, tylko że trzeba budować w bok. Nie wiem, szczerze mówiąc, czemu się to obraca w bok wszystko. Jest coś podobnego? Hmm. Mogę w ogóle to obrócić tą podłogę? R. Nie, nacisnąłem na kół. Zobaczmy jeszcze raz. R. O. O, dobra, to się wróciło. Dobra, to sobie usuniemy. I jeszcze raz to. Postawmy, zobaczyć, czy jest dobra strona. Dobra, jest teraz. No i sobie pójdziemy z tym na szerokość. Tyle. A już w sumie jak jedziemy do końca, to jedźmy do końca z tym. Dobra, będzie taka. No, jest ok. Teraz te szyby tutaj sobie trzeba dorobić. Szybeczki były w ścianach. Były te. Dobra. Sobie ustawię może od zewnątrz. Nie wiem, czy to ma jakieś znaczenie, ale postawię wszystko od jednej strony, bo jakby się miało okazać, że na przykład są inne ranty czy coś, żeby były identyczne z obu stron. Dobra. No i okej, mamy teraz miejsca dużo, dużo więcej. No i teraz sobie chcę postawić farmę. Może pierwszą farmę sobie postawimy w tym miejscu. E, rolnictwo. Stodoła.
Yy, sobie może, kurczę, znowu tutaj jest ten sam problem co, co w innych, co, o czym już yy, mówiłem w poprzednim odcinku. Sobie zróbmy z góry. Zobaczcie, że jest wejście wody z lewej, prądu z prawej, a wejście na te pociągi są znowu od góry, no nie? Od, od przodu, od frontu. Troszeczkę jest to dla mnie bez sensu, że są użyte z trzy strony, żeby załatwić tutaj te wszystkie sprawy. Dla mnie powinno być tak, że jeżeli są jakieś y, przyłącza typu prąd, woda są z jednej strony, a wejście, wyjście muszą być na przykład z drugiej. No, wtedy byłoby w ogóle prościej, albo żeby na przykład wejście do prądu nie było na ziemi jak tutaj, tylko gdzieś na przykład u góry, no nie jakaś antenka wystawała. No ale no musimy się do tego dostosować tak jak jest. Dobra, nie będzie w tą stronę. I sobie postawmy... No niech będzie tutaj. Dobra. Tutaj niestety z tym prądem jest troszkę słabo, bo yy, ponieważ tutaj tam nie mamy, nie możemy tego puścić pod ziemią, bo byłoby wtedy w ścianie tutaj, no nie? Więc pójdziemy sobie tutaj pod sufitką. I okej, jest, jest połączone. Co tu jeszcze? Potrzebujemy wodę. Z wodą będzie też problem, bo też trzeba puścić jakoś kurde górą. Ale dobra, zróbmy tak. Dobra, tu jest woda. Dobra, połączona woda jest. Strasznie to wygląda, szczerze <laughs> mówiąc. Ale jest połączona. Dobra, tutaj co oni potrzebują? Chcemy hodować oczywiście krówki. Znaczy świnki, bo tylko możemy. Potrzebują cztery pola na jedną świnię. Są potrzebne dwie hodowce, dwa hodowce. Mam tutaj gdzieś postawione maszynkę nawet do, do produkcji robotów. A w tym miejscu. A, nie, no są tutaj, zobaczcie, są akurat dwa. Dobra, to nie będziemy na razie ruszać. Tylko musimy podłożyć jeszcze podłogę. Nie, to jest pastwisko. Pastwisko robi się w ogóle z płyt jakiś. Z płyt aluminiowych. Serio? <laughs> No dobra, ale mamy na szczęście. Dobra, ten teren tak nie jest zagospodarowany, niech będzie. To troszeczkę małe to pastwisko. Aha, miał być cztery na cztery. No to kurde, teraz, teraz to nie policzyłem. Yy, raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, cztery na cztery, a w tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To jeszcze o cztery.
Dobra, takie pastwisko jest dość, dość spore. I teraz tak, co my tutaj potrzebujemy, żeby one żarły? One chcą konsumpcja ziarno, tak, jak rozumiem, i wodę. No to wodę mamy, ziarno nie mamy, trzeba dostarczyć ziarno. Ziarno idzie tutaj. I drzewa. Sobie tutaj puścimy rozdzielacz na ziarno F pięć, pięć. Na razie może być w stosunku jeden do jednego. Aha, i tutaj tylko chcemy, żeby szło ten tylko ziarno. Nic więcej. Znajdźmy to ziarno, gdzie ono jest. Teraz to. Dobra. Swoją drogą się zastanawiam tutaj, czy to działa na pełnej wydajności. Zobaczcie, bo tutaj jest niby ten jeden robocik, on to ogarnia, ale bardzo wolno. No bo tak naprawdę zobaczcie tutaj, że jest tyle tych pól, a jest tylko zasiane jedno pole, no nie? Zastanawiam się, czy tutaj to działa tak jak trzeba, czy tutaj też trzeba jeszcze zrobić. Nie wiem. Bo nie mogę tutaj jakby zatrudnić większej ilości robotów, chyba że pole musi być większe. No ale tak, no zobaczcie, tu jest tylko użyte jedno pole, no to to jest kurczę słabo. Czemu tutaj nie ma żadnych jeszcze hodowców? Dobra, sobie zróbmy może i w razie czego. Wytwarzanie. Co ja potrzebuję? Sztabę aluminiową. Muszę dostarczyć sztabę aluminiową i sobie zrobię hodowcę. Dobra, to weźmy parę sztabek. Chyba że już nie mam, ale powinienem mieć jeszcze jakieś sztaby. Dobra, tyle to nie. Tyle mi wystarczy. Nie dostarczy mi tutaj do sztaby. I na pewno tyle to nie. Zrób na razie, nie wiem, sześciu. I co jeszcze? Aha, to są te lepsze. Czemu ja to nie chcę zrobić w ogóle swoją drogą? A nie, robi się, dobra, ja ślepy jestem. Okej. A no tak, bo rolnik i hodowca to jest coś całkowicie innego. Okej, teraz rozumiem. Dobra, zaraz się zrobi pierwszy hodowca i powinien polecieć do roboty. O, właśnie, leci sobie. Powiedzcie mi tutaj jeszcze, jeżeli ktoś wie, czy tutaj z tą farmą jest wszystko ok, bo tak samo z tą, no nie? Tutaj drzewa są ok, ale tutaj, no kurde, no obsiane są trzy pola, a całe pole ma nie wiem ile to pól, za trzydzieści albo lepiej. To działa strasznie słabo, no nie? Dobra. A krowy skąd się wezmą? Muszę jakoś kupić? Świnie, świnie, nie krowy. Krowy są później, widzę.
Dobra, źrełko przyjdzie tutaj. Przyjedzie. O, chyba się krowa będzie spawnować. A świnia, ciągle mi się myli. O, jest mała świnka, zobaczcie. Mały chrum chrum. Też taka sztywna trochę, nie? Ach, nieistotne. Dobra, mamy tutaj świnkę jedną. Może to jest bardziej optymalne niż yy, jedzenie chleba, nie? Zobaczmy w ogóle, czy ja mogę z tą... Słyszałem, znaczy czytałem gdzieś, że mogę to mięso ugotować w ogóle swoją drogą. Dobra, tutaj się przerabiają i są dostarczane tutaj. Swoją drogą mam bilans ujemny tego chleba, no teraz coraz mniejszy, będę musiał jakiś chyba kolonistów zwolnić. Albo coś, albo zrobić jeszcze jedno pole tej, tej pszenicy, bo kurde słabo strasznie, no nie? Ach, tutaj jeszcze swoją drogą zobaczcie sobie, że to zaciąć od prądu. Sobie to podłączmy od razu. No. I teraz działa. Mam już cztery świnki, zobaczcie, pięć świnek, o kurczę, ale się one szyb-, szybko robią, ja cię. Ale dobrze. To mi się podoba z tymi świnkami. Może bym w ogóle zrezygnował z produkcji tutaj e, chleba, tylko wszystko na świniakach robić. Dobra, zobaczmy jak się robi ten, e, te ulepszone jedzonko. To sprawdzić, kurczę, w kuchni czy gdzieś. To chyba na jakiś przycisk był taki, o, wszystkie przedmioty jakie są. Jest mięso, on ma taką samą w ogóle teksturę surowe mięso, nie, prawie taką samą. Mięso i, i pieczone mięso, zobaczmy jak się robi. Wykonane z mięso w y, kuchni. Okej. Nie, taka chyba ulepszona kuchnia była swoją drogą, nie? Nie, no kuchnia. No to kuchnię mamy, wiadomo, no. Wiadomix. Dobra. Czy tutaj możecie robić świniaka też? Hmm, możecie. Poproszę pies też mięsko, tylko tutaj trzeba jeszcze to taśmociągiem dalej wysyłać z góry. Mam jakieś mięsko, czy te świnki nam w ogóle nie urosły? Jeszcze nie mamy. No. Dobra, to w takim razie lecimy dalej. Tutaj pewnie za jakiś czas się te świnki powinny zrobić. Dobra, są hodowcy w dwóch. Robociki w sensie, ale no nie ma tu żadnego, nie wiem, jak to nazwać.
yy, żadnego paska postępu, żebym wiedział, że na przykład jedna świnka się już robi albo coś. Tutaj też nie ma. No nie wiem, strasznie działa to mało wydajnie. Chyba że to jest tylko po prostu taka tekstura, że tak to działa. Ale zobaczcie obok, tutaj tych drzewek jest na no pięć posadzonych, no nie? I, i są. Tutaj ze świniek jest, zobaczcie, ile świniek w ogóle. Małe, duże. I one są. Trochę, trochę sztywne, ale są. A tutaj jeden krzaczek i się nic nie dzieje. A, trudno. No ale świnka to już ta tutaj jest duża, to można by ją zjeść już, nie? Dobra, idziemy robić coś innego. No, tutaj w poprzednim odcinku wow, sobie zrobiliśmy jeszcze takie coś. Tutaj się tworzą włókna węglowe, metalowa rama oraz płyta aluminiowa. Czyli takie dosyć zaawansowane rzeczy. Sobie zerknijmy, co możemy zrobić dalej w ogóle. Zobaczmy sobie technologię. Początek kolonii. No to kolonie to jeszcze nie w tym odcinku chciałem zrobić komputery. O, komputery sobie zróbmy. O, silniki to tam na razie się nie przydadzą. Nawigacja też fajna rzecz. I na elektronika. Dobra. Eee, komputery. Jak się robi komputery? Z płyt głównych i ze złota. O właśnie, wreszcie użyjemy do czego złota. I je się robi w... Ulepszono... Nie, nie, nie. Użyte do fabrykator. Uuu. Ale dobra, gdzie się go robi? Ulepszony konstruktor się robi. Mam ulepszony konstruktor, w tym miejscu to sobie możemy go tutaj postawić, no nie? W tym miejscu sobie możemy dodać jeszcze, bo tutaj on nie jest, nie jest, nie jest tak, aż tak bardzo użyty. Komputer nie się robi, czyli to, to musimy dostarczyć płytę główną i złoty drut. Teraz gdzie one wylatywały? Płyta główna, widzę, wylatuje tędy i skręca sobie o tutaj. Bo wszystkie płyty główne jadą środkiem, żeby potem trafiać w połowie do laba, znaczy do naszego tego, a w połowie do laboratorium. Dobra, to sobie zróbmy tutaj jeszcze jakąś odnogę od tego, tylko to strasznie kurde ciasno. E, tu się robi płyta główna? Tak, tu się robi płyta główna, więc w tym miejscu musiałaby być. Spoko, to się da zrobić. To się da zrobić jak najbardziej, więc tu sobie zrobimy płytę główną. E, F pięć i pięć, rozdzielaczyk. Dobra, w lewo zero, prosto jeden, w prawo, nie będzie, że nie wiem, trzy na przykład. I płyta główna, bach. Dobra. To będzie tylko mała część tych płyt głównych, dlatego daję tutaj trzy aż. Dobra, to może sobie pójdziemy w tą stronę. Może tym szybszym od razu taśmociągiem. O, No i dobra. I jeszcze, co tu potrzebujemy tych płyt głównych? Złoty drut. A złoty drut, kurczę, on się wyrabia chyba też w tym albo w tym. W tym się chyba wyrabia. Tylko tutaj muszę zobaczyć, do którego przyjeżdża złoty drut, złote te płyty. Jadą tutaj, czyli też z tego. Aha, czyli tutaj mogę też oznaczyć po prostu złote te, o, druty. I gitara. Sprawa załatwiona, tylko tu strasznie mało złota, bo ogólnie złota jest mało. Z tego względu, że jest po prostu mało złota w tych asteroidach, a na tej planecie spadła. Nie ma złota w ogóle. Zresztą sobie zobaczcie. Nie ma na nie w ogóle złota, no M się sprawdzało. Lezrego. Jest tylko miedź, tytan i węgiel. Swoją drogą już tego tytanu sporo udało mi się wydobyć, bo tutaj zamontowałem sobie dużego, wielkie wiertło, wielkie wiertło. I ono robi w taki sposób, że jest taką ma dużą przestrzeń pod sobą i tutaj chcę to największe złoże właśnie wyrąbać tym tym. I dopiero potem sobie zrobimy tutaj, chyba nawet nie będę stąd całego tytanu wydobywał, tylko to takie złoże największe. I że tak mam go dość sporo. No to sobie tam polecimy. Ja sobie jeszcze dorzucę do tego, do tej fabryki ręcznej, do, do ulepszonego konstruktora troszeczkę tego złota z ręki, którego mam tam w magazynie i troszeczkę tych płyt głównych. Eee, no ile tak dorzucić? Nie wiem, dwieście, żebym miał to. Dobra, i tych płyt głównych, no można być czterysta, bo jest dużo. Okej. I wrzućcie mi tutaj, niech się robi. Z tym złotem jest tutaj największy problem, bo jest go mało. Ale jak polecimy do jakiejś kolejnej planety, która będzie miała złoto, to już pójdzie dobrze. Dobra, robi się tutaj jakiś komputerek? Robi się komputerek, elegancko. Dobra, tutaj nie ma jakiegoś babola? Nie ma, są same, widzę, rozdzielacze z kierunkami. Dobra, co tu jeszcze możemy sobie zrobić? Komputery, nawigacja, to by nam się przydało. Panel sterowania. Komputery i szkło. No ze szkłem, szkłem, szkłem jest też problem, bo yy, szkło się robi z kwarcu, a kwarc, jak wiecie, jest tylko wydobywany na, na planetach w takiej postaci, że to są takie jakby skałki. Ja z tej planety już chyba wydobyłem cały kwarc, jaki był tylko. I szczerze mówiąc, nie znam sposobu, żeby go wydobywać w sposób inny niż ręcznie, bo tutaj te drony nie mogę wybrać, żeby na przykład szukały sobie kwarcu, tylko mogą to takie mm, zwykłe mm, metale oraz węgiel. A te górniki, wiertła, no to kopią to, co mają pod sobą akurat, ale no i tak jest głównie albo, no w tym, w tym przypadku jest to albo właśnie tytan, albo ziemia, nic więcej tutaj nie udało mi się wydobyć. No, a o, to będzie chyba ten, skała. I to właśnie krzem, czy kwarc, przepraszam, kwarc.
I jak się kwarc wrzuci do, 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 do huty, to się go przerobi na szkło. To mogę to pokazać. Tutaj wrzucę do jakiejś... To niech jeszcze skręca sobie ten tytan, żeby to szybciej było. O. I tutaj sobie wrzucę to, to się to przerobi na, na szkło, zaraz zobaczycie. Widzicie, kwarc się robi na szkło. trzy sekund. Teraz wjedzie sobie szkiełko pierwsze. O. I z tym jest problem, bo jest go bardzo mało. Ja sobie go, go zrobiłem troszkę w, ręcznie po prostu. I mam go tutaj, ale no siedemnaście sztuk widzicie, jest to strasznie upierdliwa rzecz. Chyba że jakby się udało to znaleźć w jakiś inny sposób. Jeżeli nie wiem, w jaki sposób, żeby go wyrobić syntetycznie krzem, no to byłoby dobrze. Ja sobie, myślę, co sobie sprawdzę jeszcze. E, tutaj był taki... E, o, wszystkie, wszystkie rzeczy. Kwarc. Czy da się go jakoś zrobić? Tworzy pole uprawne użyty przez hutę, generator wodoru. Aha, do jedzenia tego hydrotoniku. I służy do szkła i hydroniku. Czyli to jest element pierwotny, nie ma nic, nic przed nim, się nie da go z, z jakoś sposób syntetyczny wytworzyć. Ma się tylko znaleźć, to jest trochę słabe jak dla mnie. Ale pomyślałem, że sobie zróbmy może jeden ten, ten, tą nawigację. O, są komputerki. Sobie go zróbmy, tylko nie wiem, czy mogę zrobić go w ręce. Chyba nie. Yy, chyba się robi go w tym miejscu. Zobaczmy sobie. Co tu jeszcze mogę zrobić ciekawego. Komputer, włókno węglowe, to już nic więcej nie zrobimy. Chyba że kurde jakoś w ręce sobie zobaczmy jeszcze. Yy. Na kosmosie, dla komputera nawigacja jest. No dobra, ale gdzie go mogę zrobić? Chyba że po prostu muszę go wybudować sobie i tyle. Może tak po prostu jest. A jest, oczywiście. Panel sterowania, o kurczę. No to fajnie teraz. Dobra, sobie go wstawimy tutaj do środka. Się zmieści w ogóle. O, na styk weszło. No to teraz to mamy panel sterowania. O, i to jest spoko. To mi się podoba, że mogę teraz sterować wszystkimi silnikami naraz. To jest fajna rzecz. Dobra. Dobra, to sobie zrobiliśmy. To na szczęście trzeba zrobić tylko jedno, więc nie jest taki duży problem. Dobra, i sobie zróbmy jeszcze może coś innego. Tam była chyba farma, farma drogi była jeszcze do zrobienia, ale to może za chwileczkę jeszcze. I jeszcze była jedna część, tak to się dało zrobić. Panel elektroniczny. Dobra, jego się robi w ulepszonej manufakturze i się robi w nim z komputera i metalowej ramy.
Dobra, sobie zbudujmy ulepszoną manufakturę. Chyba nie mamy żadnej. To nie będzie w tym miejscu. Yy, ulepszony konstruktor, ulepszona manufaktura. Dobra. Dobra, jak one są ustawione wszystkie w ten sposób, to pewnie tak będzie. Dobra, tutaj. Tutaj oczywiście F pięć i pięć rozdzielaczyk na komputery. Yy, komputery, gdzie one są? Dobra, tutaj. Może w stosunku jeden do jednego. F jeden, F trzy, dwa, bach. Dobra, tutaj będziemy mieli komputerki. Dobra, tutaj chcemy wyrabiać to. I nic więcej nas nie interesuje. I jeszcze metalowa rama. Metalowa rama. Gdzie ja robiłem metalową ramę? Tutaj, tutaj się robi metalowa rama swoją drogą też. O, spoko. Robimy sobie drugi rozdzielaczek wcześniej i będzie to samo. F pięć, pięć, tylko że na metalową ramę po prostu. Metalowa rama. To było takie coś. Dobra, w prawo zero oczywiście, jeden, jeden. Tutaj też w prawo zero, jeden, jeden, dobra. I powinno się zrobić, aha, jeszcze prąd trzeba podłączyć tylko. A i wyjście sobie do, doprowadźmy gdzieś. F trzy, dwa. No i prąd. Prąd to już jest sprawa prosta. Hej. Dobra. No. Tutaj jeszcze mogę sobie to teoretycznie wziąć, no i zabudować, no nie? Yy, takie coś, o w ten sposób. Tak. Że nie widać. W sumie to nie jest głupie, ale zrobię to po prostu poza, poza odcinkiem. No panie, gdzie tu są? Komputer jeden przyjechał, teraz rama jeszcze. Są takie ramy? Nie ma, bo by się zrobiły. Dobra, poczekam sobie chwileczkę, aż wyjedzie i zobaczymy, czy się zrobi, czy on w ogóle potrzebuje więcej, czy jedną. Nie no, wydaje się, że jedną. Przyjemnie po prostu zabrać, żeby zdążyć ją zrobić. Dobra, i ją teraz włóżmy sobie po prostu. O, i robi się. Robi się pierwszy panel elektroniczny, super. Dobra, to uda mi się odkryć. E, ile mam czasu? dwadzieścia cztery minuty. Dobra, to szybko sobie postawimy jeszcze farmę kur. Tylko zobaczę sobie, co one jedzą, bo to mogę chyba też tutaj wybrać. E, kury są, wydaje, wyda-, wydaje się, bardziej optymalne i robią jajka.
I też potrzebują, widzę, ziarna. Aha, to są fazy wzrostu. Zobaczcie, są fazy wzrostu. Najpierw woda, potem ziarno, woda, ziarno. A, a świnie co potrzebują? To samo w sumie. Tylko większej ilości. Mam nadzieję, że taka jedna świnka daje troszkę więcej szynki niż tam jeden na przykład, nie? Mamy jakąś szyneczkę w ogóle? Mamy cztery szyneczki pieczone, kurde. No to super. Dobra, to wiecie co? W takim razie się wyłączam i widzimy się za chwileczkę, już buduję farmę kur. No i dobra, sobie potrzebny hodowlę zrobił. Bach, i mamy. Postawiłem sobie tutaj już tą farmę. O, sobie wziąłem kurczaczka. E, niestety nie mam już więcej e, materiału, żeby zrobić więcej pastwiska. Jeszcze mogę postawić maksymalnie dwa. Po prostu już nie mam więcej płyt aluminiowych. A mam teraz kurczaki, tylko one nie mają jeszcze co jeść. Tutaj muszę jakoś jeszcze doprowadzić im żywność stąd. Muszę chyba sobie też dobudować poza odcinkiem więcej tych farm swoją drogą. E, bo jest to troszeczkę za mało, no nie? Ale świniaków jest dużo, zobaczcie. Sobie tutaj jakoś zróbmy jeszcze taśmociąg w bok. Ok, zrobiłem tutaj takie dwa rozdzielacze. Jeden idzie tutaj, w sensie rozdzielają się jeden prosto, dwa w prawo. No i stąd jeden prosto, jeden w prawo, w związku z czym jeden idzie na dół, jeden idzie tutaj, jeden idzie tam. To jest trochę za mało chyba. No ale dobra, mamy, mamy, mamy już jakieś kurczaki? Mamy pierwsze kurczaczki. On w ogóle robi te kurczaki nawet bez ziarna. Spoko, nie? Panie kurczak, też takie sztywne. Dobra, to by było tyle, więc mamy świnie, mamy kurczaki, mamy komputery, mamy coś tam jakieś chyba nadajniki i syf w bazie. Także dzięki wszystkim za uwagę i do zobaczenia. Cześć.